Cześć wszystkim, witajcie na kanale My Beautiful Life. Powiem Wam, że jestem tak zaskoczona. Dostałam paczkę, niespodziankę, paczkę z Polski z produktami PEPCO. Dziękuję Marysiu jeszcze raz za to, że e, chciałaś to zrobić, tak mnie zaskoczyłaś. Są to rzeczy, które idealnie e, podpasowały mi, idealnie będą pasowały do mojego domu, do mojego wystroju i po prostu e, jest w stu procentach trafiłaś, tak powiem, w skrócie, sto procent. Pokażę dla Was wszystko tutaj, jest naprawdę bardzo dużo rzeczy. Rzeczy do domu, rzeczy do dekoracji, zaraz wszystko Wam opowiem, pokażę Wam cenę. Marysia naprawdę bardzo mnie zaskoczyła, ale przejdźmy do rzeczy. Pierwszy produkt, jaki kupiła Marysia, są to noże, noże w czarnym opakowaniu. W PEPCO kosztowały trzydzieści złotych. Ja jeszcze ich nie otwierałam, więc zaraz zobaczymy, jak te noże wyglądają w środku i mam nadzieję, że będą mi się sprawdzać. Wyglądają naprawdę ładnie, są to cztery noże z takim pojemnikiem, stojakiem, więc zaraz zobaczymy, co się kryje w środku. No i są. Pojemnik wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jest to plastik, tu na dole ma srebrną obramówkę. No wygląda bardzo elegancko. Tu w środku, wiecie co, jeszcze z czymś takim się nie spotkałam, ale są to takie po prostu plastikowe, bardziej może gumowe linie, w których nóż się wyjmuje i po prostu można włożyć go gdziekolwiek. Tak to wygląda. Noże wyglądają, powiem Wam, jakoś może nie... E, niespecjalnie, nie wiem, jakoś tak są dosyć lekkie, plastikowa rączka. Mam nadzieję, że będą ostre, zobaczymy. Ale po prostu ten stojak, stojak naprawdę wygląda bardzo ładnie. Później we vlogach zobaczycie sobie, jak to będzie wyglądało u mnie już w kuchni, ale po prostu idealnie będzie mi tutaj pasowało. Tak więc to jest pierwsza rzecz, którą dostałam od Marysi z PEPCO i kosztowało to trzydzieści złotych. Kolejna rzecz to jest stojak na ręczniki, ale można to też użyć w łazience jako stojak na papier toaletowy. Ja to będę miała w kuchni, ponieważ mam tam właśnie czarne dodatki. Tu jest drewniane, to kosztowało piętnaście złotych. Tutaj możecie sobie zobaczyć cenę. Wydaje mi się, że te produkty są zawsze w PEPCO, to nie jest jakiś tam, wiecie, tygodniowa rzecz, więc można coś takiego sobie, taki stojak znaleźć. Bardzo fajnie wygląda, widać, że jest stabilny. I tak jak mówiłam Wam wcześniej, zobaczycie później, jak to będzie wyglądało w kuchni, ale naprawdę ładnie to wygląda i oczywiście będzie mi pasowało do wystroju. Kolejna rzecz to jest taki sukulent, e, przepiękna donica, e, taka wygląda jakby marmurkowa. E, kosztowało to piętnaście złotych, tutaj możecie zobaczyć, Jake mi już tutaj e, chce podkraść rzeczy, muszę odsunąć. piętnaście złotych to kosztowało, jest przepiękne, przepiękne, tak wygląda tutaj w środku. I tak się zastanawiam, gdzie to będzie stało, ale wydaje mi się, że Na parapecie u mnie w korytarzu, jak tylko tutaj się wchodzi, tak więc przepiękny sukulent, bardzo, bardzo ładnie wygląda. Kolejne dwa kwiatuszki i te kwiatuszki na sto procent pójdą do Natalki do pokoju. Niestety nie wiem, jaka jest cena, nie ma tutaj. E, wyglądają prześlicznie, u niej na półce będą naprawdę ładnie wyglądały. Bardzo ładna ceramiczna donica, tutaj są kamyczki w środku, no i takie wiecie, ala, ala kaktusy, kwiatki, coś takiego, ten chyba to wygląda jak aloes. No przepiękne są, no i wiadomo, że <laughs> nie zwiędną, bo są sztuczne. Mam również kilka produktów jeszcze wielkanocnych, ponieważ ta paczuszka miała dojść troszeczkę wcześniej i widzę, że Marysia przygotowała mi nawet kilka produktów na Wielkanoc. Pierwsze z nich przepiękne, przepiękne e, takie dekoracyjne jajka. Zobaczcie, jak one ślicznie wyglądają. To są po prostu idealne właśnie do mnie, do domu. Ja mam mało dekoracji świątecznych, wielkanocnych, tak więc super. One są białe ze złotym, ten troszeczkę takie jakby pudrowy róż. Kosztowały siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Na pewno je widzieliście w, w Pepco. To wygląda po prostu to przepięknie. Do koszyczka można włożyć albo po prostu gdzieś w jakiś um, zrobić taki świąteczny wieniec czy coś takiego i te jajeczka po prostu dołożyć. No są prześliczne. Ale to nie jest wszystko z wielkanocnych rzeczy. Otóż Marysia dodała mi jeszcze taką trawę i właśnie od razu wpadłam na taki pomysł, że zrobię sobie wieniec już w następnym roku właśnie tą trawę na ten wieniec i, i jajeczka. Po prostu będzie to ślicznie wyglądało. Ta trawa kosztowała pięć złotych i wydaje mi się, że jeszcze Natalka też będzie mogła to użyć do właśnie jakiejś pracy plastycznej do szkoły, tak więc świetnie. Jeszcze tutaj mam z mm, rzeczy wielkanocnych, mam dwie rzeczy. Tutaj mam y, papierki na mafiny z, z takimi jeszcze tutaj y, króliczkami. Te papierki na sto procent użyjemy teraz, y, ponieważ Natalka bardzo dużo ostatnio piecze i akurat nam się skończyły te papierki, tak więc super, Natalka je zużyje na sto procent i one kosztowały pięć złotych. Kolejna rzecz wielkanocna są to takie króliczki, prześliczne i tak jak mówię, ja mam bardzo mało rzeczy wielkanocnych, dekoracyjnych, więc tu jest kolejny i to kosztowało tylko osiem złotych. No przepiękne są one, jakby tutaj się tak przytulały, nie wiem, czy tutaj widzicie za metką, po prostu słodkie są. Tutaj mam coś dla Natalki, jest to zeszyt w kratkę. Ja już Wam wiele razy mówiłam, że tutaj zeszytów w kratkę nie ma i zawsze przywożę je z Polski, tak więc e, tutaj Natalka dostała od Marysi, e, co tu jest napisane? No drama, work hard, have fun, say cheese, taka wiecie, nastolatkowa, e, nastolatkowy taki notebook i on kosztował sześć złotych. No na pewno Natalka się ucieszy, już się nie może doczekać, żeby wiecie, go wziąć, bo tutaj chwilę leżały te rzeczy. Widzę, że dla Natalki mam jeszcze tutaj zestaw takich highlighterów, podkreślaczy. Niestety też nie wiem, jaka cena, bo jest to prezent.
Z PEPCO, no przepiękne są, takie małe, na pewno sobie do piórnika będzie mogła włożyć i podkreślać ważne rzeczy. Kolejne rzeczy już są, e, jakbym powiedziała, do kuchni. Zestaw trzech ściereczek, e, kosztowały dziesięć złotych. Przepiękne w kwiaty. Tutaj jest taki, e, jakby bym powiedziała, marokański wzór. Nie jestem pewna, śliczny i, i jednolity. Taki beż z brązem, szarość, coś takiego. Śliczne ręczniczki, właśnie muszę wrzucić je do prania, żeby później fajnie wsiąkało. I nie wiem, czy powiedziałam, one kosztowały dziesięć złotych. Kolejna rzecz, i tu nie mogę się zdecydować, czy ten e, pojemnik na mydło pójdzie do łazienki, czy do kuchni, nie jestem pewna. W kuchni jak na razie mam też z PEPCO szary, e, który w zasadzie mogłabym wymienić, ale tak sobie myślę, czy on mi nie będzie lepiej pasował w łazience, tak więc jeszcze się zastanowię. E, bardzo fajny, on wygląda jakby taki marmurkowy, coś takiego, jest prześliczny, możecie sobie tutaj go dokładnie obejrzeć. Ma srebrny, srebrną końcówkę i on kosztował piętnaście złotych, tu możecie sobie przybliżyć. Jest bardzo ładny i tak jak mówię, ja mam wcześniej też w kuchni szary, nic się z nim nie dzieje, ja używam go do, do płynu do naczyń. Tam sobie po prostu nalałam, żeby nie stała taka brzydka butelka i sobie po prostu na gąbeczkę daję płyn do mycia naczyń, a to wydaje mi się, że postawię chyba w łazience na mydło, ale jeszcze się zastanowię. Kolejna przepiękna rzecz, spójrzcie na to, to jest donica, znaczy przykrywka, nakrywka do donicy. Przepiękna, z taką twarzą z Wysp Świętojańskich, jeśli się nie mylę. Przepiękny, bardzo, bardzo będzie mi tutaj pasował do, do mojego wystroju wnętrz. Jest dosyć duża. Ja obserwuję konto na Instagramie Pepkomania, jeśli się nie mylę, i oni często właśnie dodają takie różne dekoracje z PEPCO, znaczy codziennie w zasadzie. I ja się przyglądałam tej donicy, bardzo mi się podobała, ale myślałam, że jest mniejsza, jest naprawdę duża, jak widzicie na mojej dłoni jest większa niż moja dłoń. I zaraz zobaczymy, ile ona kosztowała. Ona kosztowała piętnaście złotych. Tak się zastanawiam, czy były jeszcze białe, bo fajnie by to właśnie wyglądało czarne i na przykład dwie białe, ale ja już mam tak dużo rzeczy na półkach i tak dalej, więc ja muszę się dokładnie zastanowić, gdzie chcę tą donicę. W zasadzie tutaj też to by ładnie wyglądało z tym kwiatkiem. Zamiast tego nawet zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. No po prostu przepięknie, spójrzcie na to. No idealnie. I tak myślę, że tutaj sobie ją postawię, tego kwiata. Ten kwiat w ogóle jest z Ikei. No, wygląda po prostu przepięknie. To już mogę sobie zostawić tutaj na bok. No i tak ta pokrywka się prezentuje. Jest po prostu przepiękna. I słuchajcie, ja mam jeszcze kilka rzeczy, tak więc już przejdźmy dalej, co ja tutaj mam, co dostałam od Marysi.
Oczywiście nie zabrakło podgrzewaczy i to są podgrzewacze o zapachu waniliowym. Kosztowały pięć złotych. Tu jest cena. Ja zawsze, wiecie co, muszę szukać tych cen, bo nie jestem przyzwyczajona, w, w którym, która to jest. Raz, dwa, trzy, czwarta, tak? No nie wiem, czy zawsze czwarta, czy nie. Poprawcie mnie, jeżeli się mylę. Podgrzewacze u mnie zawsze idą do moich wosków z Yankee Candle, albo czasem po prostu sama je sobie zapalam w łazience i robię sobie taki, wiecie, spa relaksujące. Tak więc super podgrzewacze są waniliowe, one naprawdę bardzo ładnie pachną również. Kolejna rzecz to są poszewki na poduszki i jestem mega zaskoczona tym, co Marysia dla mnie wybrała. Wydaje mi się, że one pójdą, znaczy nie, one pójdą na sto procent do, do salonu. Będę miała tam szare i te, wprowadzą troszeczkę koloru i jestem naprawdę bardzo, bardzo z nich zadowolona. Będą pasowały idealnie, dodadzą właśnie tej trochę zieleni, bo jak wiecie, mój salon jest taki biało-szaro-czarny i mam kilka właśnie takich kwiatów monsterę, monstery mam dwie w pokoju i to będzie po prostu wyglądało idealnie, tak więc będę miała teraz trzy albo cztery poduszki w pokoju. Jak już to e, zrobię, to Wam pokażę na pewno, jak ten pokój będzie wyglądać, ale one są po prostu idealne. Marysiu, trafiłaś, e, trafiłaś w punkt z tymi e, poszewkami, są po prostu prześliczne. Nigdy nie miałam z, z PEPCO, e, mam nadzieję, że będą dobre, będą się dobrze prały, ale chyba tak, e, czterdzieści na czterdzieści i one kosztowały dziesięć złotych jedna. Bardzo ładne. Chociaż dziesięć złotych wydaje mi się, że to trochę dużo. Dwa funty. Nie no, w zasadzie tak samo tutaj można kupić takie poszewki w podobnej cenie, no ale takich ładnych to ja jeszcze nie widziałam i w ogóle są bardzo, bardzo miłe w dotyku, tak więc no chyba warto kupić, ale później Wam pokażę, jak to będzie już naprawdę wyglądało. Są, są po prostu przepiękne. Kolejna rzecz jest to taki termos, prześliczny termos czarny ze złotymi uszkami. I jest to rzecz w zasadzie jedyna chyba, którą ja wysłałam zdjęcie Marysi i powiedziałam, że bardzo, bardzo bym go chciała. E, widziałam go u jakiejś chyba na Instagramie u kogoś, że właśnie dorwał za, słuchajcie, ile on kosztował? Z dwudziestu pięciu złotych na piętnaście. Był w promocji, Marysia go dorwała dosłownie w ten sam dzień. Mówiła, że chyba był ostatni i wygląda tak. Jest taki nieduży, wydaje mi się, że właśnie idealny na jakiś gorący napój, czy można sobie nawet zupę wlać tam. No, jest po prostu świetny, bardzo ładnie wygląda, bardzo elegancko. Te uszka po prostu dodają uroku. Mam nadzieję, że Natalka mi go po prostu nie podkradnie. To oczywiście Jake już wziął swoją zabawkę, więc on sobie piszczy. No, ale taki, taki termos jest po prostu prześliczny, bardzo, bardzo mi się podoba.
Kolejny produkt to jest przepiękny koc i jest to rozmiar sto trzydzieści na sto siedemdziesiąt, szary, bardzo, bardzo milutki. Ja już się nie mogę doczekać, żeby go właśnie położyć na kanapie, bo nie uwierzycie, ale my nadal używamy jeszcze ten koc z świąt, który jest właśnie również od Marysi, który dostałam w kalendarzu adwentowym. W ogóle zapraszam Was serdecznie na, na nasze vlogmasy z dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie to właśnie Marysia zrobiła dla mnie kalendarz adwentowy, a ja dla niej, tak więc możecie sobie zobaczyć, co mi Marysia kupiła, czym mnie zaskoczyła. Wejdźcie również na kanał do Marysi Rodzinka jeden plus trzy. Zostawię link do kanału na dole i możecie zobaczyć, co ja dla niej stworzyłam. Tak więc taki przepiękny koc, naprawdę nie mogę się doczekać, żeby już go tam zmienić i położyć. Tym produktem jestem mega zaskoczona. Jest to koszulka, czarna koszulka z Friends. Jak wiecie, ja i Natalka, my jesteśmy fanami, wielkimi fanami Friends, przyjaciół tego serialu. No i dostałam koszulkę, jestem naprawdę mega zadowolona. Będę w niej chodziła na sto procent i zobaczcie, co tutaj jest, jaki jest nadruk. To są wszyscy Chandler, Joey i Ross. Robią sobie maseczkę i po prostu, co tu jest napisane? Bromance, no. Świetna koszulka, naprawdę. Jestem zaskoczona, aż się zobaczcie, jak się cieszę, że dostałam koszulkę z Friends, bo chyba nawet nie mam niczego z, z przyjaciół, tak więc naprawdę mega się cieszę. Jest czarna, oczywiście mój ulubiony kolor. No i ostatnia rzecz jest to filiżanka. Filiżanka z podstawką, z talerzykiem. Nie wiem, czy one były oddzielnie, czy razem. Nie no, chyba razem, bo cena dwadzieścia złotych. Ale ta filiżanka jest przepiękna, spójrzcie na to, jest granatowa, ze srebrną rączką i biała w środku. Wygląda przepięknie, no spójrzcie na to. Ja tutaj kaweczkę na pewno sobie jutro zrobię, tak więc zobaczycie pewnie we vlogu mnie z, z kaweczką w, tym, w tej filiżance. Jest przepiękna, jest tak elegancka, ale myślę dwadzieścia złotych, no to jest trochę dużo, ale za bardzo się nie znam na cenach w polskich. Wydaje mi się, że PEPCO i tak jest najtańsze, ale ten kubeczek, filiżanka jest po prostu przepiękna. I to wszystkie produkty z PEPCO. Naprawdę jestem mega, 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 nawet nie mam słów, żeby to opisać. Jestem bardzo szczęśliwa z tego, z tej wielkiej niespodzianki od Marysi. Marysiu, to po prostu powinnaś dostać medal. Medal, wszystko się sprawdzi na sto procent. Jestem ze wszystkiego zadowolona. Nawet nie mogę wybrać jednej rzeczy, która, nie wiem, byłaby najlepsza, bo każda rzecz po prostu jest świetna. Ja jestem chyba tak, wiecie, najbardziej, najbardziej zadowolona to jest z tych poszewek, bo Mają troszeczkę inny kolor, będą troszeczkę inaczej wyglądać, zmienią mój pokój, ale ta na przykład donica za mną, no jest przepiękna, koc, noże, wow, Marysiu, jesteś po prostu, e, jesteś po prostu świetna i wysyłam Ci takie wielkie, wielkie serduszko. Zostawcie również w komentarzu serduszko dla Marysi za to, że jest po prostu takim miłym i bardzo wartościowym człowiekiem. Jeszcze raz serdecznie zapraszam Was na kanał do Marysi i jej męża, i dzieci. Wejdźcie do niej koniecznie, zostawcie dla niej jakieś miłe słowo, a ja się z Wami żegnam. Jake również się żegna ze swoim misiem i do zobaczenia w następnym vlogu. Pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to.